Ktoś może powiedzieć, że filmowanie banknotów jest bez sensu. To nie są monety, gdzie naprawdę film daje dużo lepszy obraz stanu zachowania. Może nie daje, ale lepiej uzupełnia niż zdjęcie. A tu w przypadku banknotu i skanu widzimy wszystko w najdrobniejszym szczególe. Jeszcze dodajemy zdjęcie pod światło. Ale w tym przypadku ten film ma zadanie bardziej edukacyjne. To jest, proszę Państwa, piękny banknot. Czemu on jest piękny? Piękny dlatego, że jest naturalny, a mówimy o bardzo rzadkim banknocie. Jest naturalny, barwy druku są pięknie zachowane. Jak najbardziej wszystko tutaj gra tak, jak powinno być. Nie widać tu jakichkolwiek przebarwień. Papier jest względnie czysty, nie dostrzegamy większych zabrudzeń. I co istotne, w przypadku tego nominału numerator jest znakomicie czytelny. Na rynku możemy czasem spotkać te banknoty po konserwacji lub w bardzo słabych stanach zachowania i charakteryzują się one często tym, że już ten numerator jest mocno wytarty. A tutaj mamy egzemplarz, który cieszy oko. Z bliska pokażę, proszę zobaczyć. To nawet dobrze widać, kto troszeczkę już w banknotach siedzi, wie, o czym mówię. Ta delikatnie taka kratkowana faktura papieru jest nietknięta. Tu jakiejkolwiek konserwacji nie było. Nie brałbym banknotu z oceną PMG 25, gdyby nie było ku temu dobrego powodu. Taki banknot to już jest naprawdę bardzo, ale to bardzo rzadka pozycja. Nota techniczna 25, nie mówię, że nie jest uczciwa. 25, 30, jak najbardziej. Tutaj nie można mówić o wyższych ocenach. Ale już dla tak rzadkiego banknotu patrzymy na detale, na prezencję, na jak zachowany jest papier, czy jest to naturalny egzemplarz, na barwy, na numerator. Tutaj jest wszystko ekstra. Nie ma do czego się doczepić. Piękna, świeża, rzadka 20 złotówka, którą polecam wszystkim tym, którzy szukają tego banknotu, a nie chcą wkładać egzemplarza po konserwacji, czy już w agonalnym stanie zachowania, a zarazem obawiają się, że egzemplarz, jeżeli pojawi się w stanie pierwszym czy drugim, będzie kosztować fortunę. To jest najlepsza alternatywa. Naturalna, piękna dwudziestka w zdrowym trzecim stanie zachowania.